Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś mamy towarzystwo, moją najmłodszą kicię, Leti. To jest ten szatan właśnie, ten mały tutaj, który rozbił mi butelkę perfum Sublime Balkis The Different Company, moich ulubionych ym, perfum na powitanie wiosny i na końcówkę zimy, więc niestety w przeglądzie, który Wam pokazywałam w poprzednim filmie, Sublime Balkis z tego względu nie mógł się w nim pojawić. Dzisiaj, słuchajcie, troszkę inny film. Film tak naprawdę, na który namówiła mnie jedna z widzek. Napisała do mnie maila w troszkę innej sprawie, ale potem jak jej pomogłam w tej sprawie, napisała mi w mailu zwrotnym, że mogłaby Pani w sumie nagrać film o zapachach idealnych do pracy. Voila, oczywiście, że mogłabym. Bardzo fajny temat, bardzo dziękuję za podpowiedź. Więc tym razem zapachy idealne do pracy. I słuchajcie, na początku wyjaśnię, ja do pracy perfumuję się wszystkim, co mam w swojej garderobie perfumowej. Niektórymi perfumami skromniej, żeby nie razić i nie drażnić swoim zapachem, niektórymi perfumami mocniej, bo wiem, że moi współpracownicy są w stanie je zatolerować i są generalnie w moim pokoju, w którym siedzimy w osiem osób, lubiane i które są komplementowane, więc tych nie boję się używać troszkę hojniej. Ale ja pracuję w takim dziale, który, słuchajcie, nie ma kompletnie kontaktu z klientami. My jesteśmy zamknięci w swoim, w cudzysłowie, mordorze, kisimy się we własnym sosie i w zasadzie jedyny kontakt, jaki mamy ze światem zewnętrznym, to właściwie z naszym szefem, z naszą szefową, którzy gdzieś tam coś od nas chcą i, i robimy coś na ich polecenie. Natomiast jeśli chodzi o kontakt z klientami, to nie mamy go zupełnie, więc możemy sobie pachnieć jak chcemy, dlatego ja naprawdę się nie ograniczam, jeśli chodzi o e, moje perfumy mm, do pracy. E, a tutaj chciałabym Wam powiedzieć o takich perfumach, e, które polecałabym osobom, które jednak ten kontakt z klientem mają i nie chcą swoim zapachem tudzież stracić w oczach klienta profesjonalizmu, tudzież go zniechęcić zbyt być może intensywnym, zbyt nachalnym zapachem. Więc w zasadzie będą to typy bardzo bezpieczne, w moim przynajmniej przekonaniu, mniemaniu, bardzo bezpieczne do pracy właśnie przy kontakcie z drugim człowiekiem. I jak przeczytałam maila mojej widzki i przeczytałam, że mogłabym zrobić film o perfumach do pracy, słuchajcie, od razu, ale to od razu nasunęły mi się dwie propozycje perfum idealnych do pracy, które ja, gdybym była bizneswoman czy osobą mającą kontakt z klientami na co dzień, właściwie praktycznie pozostawałabym im wierna. I chodzi o te perfumy, czyli Chloe Nomade i Nina Ricci Ricci Ricci. Uważam, słuchajcie, że oba te zapachy są na tyle eleganckie, nie mają aż tak dużej mocy i tak dojmującej projekcji, żeby komukolwiek przeszkadzały, a jednocześnie lekko podkreślają kobiecość. Lekko, to nie jest sposób nachalny, tutaj nie ma pralinek, nie ma wanilii, nie ma tej całej słodyczy, które się kojarzą z takimi standardowymi perfumami kobiecymi, więc myślę, że żaden kontrahent nie będzie się czuł urażony, kiedy będzie rozmawiał, negocjował z osobą pachnącą którymś z tych zapachów. To jest zapach głównie rabarbaru z paczulą, zapach lekko chłodny, lekko wyrafinowany, bardzo taki dystyngowany i bardzo elegancki. Chloe Nomade jest zapachem nieco cieplejszym, który ociepla tutaj bardzo wybijająca się na pierwszy plan nuta mirabelki, co jednak nie powoduje, że ten zapach staje się jakiś, nie wiem, infantylny czy nieprzystający do okoliczności, bo cały czas bardzo mocne drugie skrzypce właściwie, nie pierwsze, bo pierwsze gra mirabelka, ale drugie skrzypce gra tutaj ten element taki bardzo mszysty, mchu dębowego. Dlatego też perfumy te mogą być bardzo dobre w środowisku profesjonalnym, zawodowym. Kolejnymi dobrymi typami perfum do takiej właśnie pracy z klientami, pracy biurowej są perfumy z lekką nutą unisex. I jeśli chodzi o perfumy na zimę, na jesień, zimę, z takim akcentem uniseksowym, które nie będą razić i nie będą drażnić i nie będą wywoływały niepotrzebnych kontrowersji, są perfumy Blumarine Let You Love Me, moja, jak się pewnie domyśliliście, dość duża miłość ostatniego czasu. Perfumy, w których dość mocne akcenty grają nuty leciutko korzenne, nuta lawendy, która się kojarzy właśnie bardzo często z perfumami męskimi, z męskim perfumiarstwem. Jest tu też troszeczkę tego akcentu kojarzącego się właśnie z taką puszystą, puchatą zimą, bo są tu akcenty takie mleczno-pudrowe. Niemniej jednak zapach zostaje cały czas w tych ramach bardzo eleganckich. Nie jest taki buduarowy. Ta pudrowość i ta mleczna nuta zapachu nie powoduje, że są to właśnie perfumy o sznycie takim intymnym, buduarowym, ponieważ cały czas są doskonale hamowane przez ten bardzo mocny pierwiastek uniseksowy. Jeśli zaś chodzi o takie perfumy wiosenno-letnie z tym pierwiastkiem uniseksowym, to myślę, że dobrym wyborem będzie Hugo Boss Alive, zapach, który mnie absolutnie zauroczył. Słuchajcie, premiera, która mam wrażenie przeszła bez większego echa, bez większego echa, ponieważ zapach ten ucieka od kanonu premier na rynku mainstreamowym, które w większości są premierami perfum słodkich. A to jest zapach, który się absolutnie wymyka tym trendom, bo tu jest bardzo, ale to bardzo y, uwidaczniająca się nuta lawendy, która w tym zapachu przybiera rzeczywiście bardzo męskiego brzmienia. Y, ale nie martwcie się, nie jest to zapach, który pozbawiałby nas, kobiet, y, całkowicie kobiecości, ponieważ doskonale ociepla tę lawendę i te pierwiastki uniseksowe, wanilia, która jest tutaj wyczuwalna, może w otwarciu nie tak bardzo, ale już w sercu i w bazie stanowi dość mocno ciepłe, ale jednak cały czas pozostające w tym nurcie eleganckim tło waniliowe. Kolejnymi zapachami idealnymi do pracy, i tu nie będę, słuchajcie, absolutnie oryginalna w żaden <laughs> sposób, bo myślę, że to są zapachy do pracy, które większość z Was by w ciemno i tak sama wybrała. Chodzi mi o mianowicie linię Coco Mademoiselle. Ja nie mam Coco Mademoiselle E D P ani E D T, ale mam dość bliskiego krewnego tych zapachów, czyli Penhaligon's Empressa. Jeśli chodzi o takie jesienno-zimowe wydanie tej elegancji klasyki Coco Mademoiselle, to zdecydowanie Eau de Parfum Intense. I to są zapachy bardzo eleganckie, pozostające w nurcie prawdziwej elegancji. Jest tu bardzo dużo kobiecości, niemniej jednak nie takiej kobiecości kojarzącej się z imprezą, z dyskoteką, z wieczornym wyjściem. Nie, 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 absolutnie nie. To jest cały czas klasa i elegancja na pierwszym miejscu, a nie wieczorowy charakter i, nie wiem, tętniąca dyskoteka, więc absolutnie nie. Myślę, że doskonale te zapachy znacie, więc nie muszę zresztą o nich dużo mówić. Doskonałej dozy elegancji dodała obu tym zapachom paczula, w obu jest obecna. I myślę, że czy wybierzecie Coco Mademoiselle E D T, czy Empressę, która jest dość bliskim krewnym, czy na zimę Coco Mademoiselle Eau de Parfum Intense, myślę, że nie popełnicie żadnego zawodowego faux pas. Jednak w przypadku Eau de Parfum Intense yy, zaznaczyłabym tylko delikatnie, żeby uważać z aplikacją i jednak yy, nie przesadzać, bo jak sama nazwa perfum wskazuje, jest to dość intensywna odmiana Coco Mademoiselle, więc tutaj w tym przypadku mniej znaczy więcej. Cztery psiki to jest, myślę, absolutny maks, tak żeby nie zagarnąć przestrzeni swoim zapachem. Kolejnymi perfumami, jeśli chodzi o lawendę, o której już Wam powiedziałam przy okazji Hugo Boss Alive i przy okazji Blumarine, Jest Mon Guerlain. Tutaj wyjątkowo w edycji wody toaletowej, bo powiem szczerze, że gdybym ja pracowała z klientem zewnętrznym, to myślę, że nie pokusiłabym się o odwagę noszenia edycji Intense czy edycji E D P. Poszłabym w stronę raczej edycji E D T. Dlaczego? Ponieważ jej odjęto bardzo dużo ciężkości gatunkowej, jaką pozostałym wersjom nadawała tonka. Tutaj rzeczywiście tej tonki jest na lekarstwo, praktycznie jej nie czuć. Osłabiono też znacznie nutę wanilii i te lawendowo, leciutko cytrusowe w otwarciu akcenty, jednak wyprowadzono tu na czoło i rzeczywiście lawenda jest tu zdecydowanie nutą dominującą, jednak ciągle w takiej właśnie ym, słodkiej obsadzie delikatnej wanilii. Zdecydowanie ze wszystkich Mon Guerlain sugerowałabym do pracy ten i też przy niezbyt szalonej i hojnej <laughs> aplikacji. Kolejnym zapachem, a jakżeby znowu z lawendą, jakoś tak się, słuchajcie, stało, że tych lawendowych typów mam tu dość dużo, ale może właśnie wynika to z tego, że rzeczywiście lawenda się kojarzy tak dość mocno elegancko i tak dość mocno dystyngowanie, że naturalnie jakoś tak wybrałam te perfumy z lawendą, w ogóle się nad tym nie zastanawiając. Jest to Libre od marki Yves Saint Laurent. Perfumy, których nie trzeba Wam z pewnością przedstawiać, ponieważ jest to jedna z najgłośniejszych premier ostatnich lat. Perfumy w swoim otwarciu kwiatowo-lawendowo-cytrusowe, z bardzo również słodką otoczką takiej eleganckiej wanilii, jednakże nieprzesłodzonej, która nie ma jakiegoś ogromnego ciężaru gatunkowego, więc myślę, że spokojnie na okres jesienny czy na okres takiej wczesnej wiosny myślę, że się doskonale Libre do pracy sprawdzi. I tutaj, ponieważ też są to perfumy, przynajmniej na mojej skórze, o bardzo dobrej trwałości, bardzo dobrej projekcji, to też bym raczej sugerowała nie dawkować ich hojną ręką. Zapachem z kolei, który ja bardzo często noszę do pracy i w sumie też myślę, że jest to na tyle neutralny zapach, że gdybym nawet miała ten kontakt z klientem, to nikogo by on nie uraził. Jest Insolence E D T marki Guerlain. Zapach przede wszystkim fiołkowy, z kroplą maliny, z delikatną pudrowością irysa. Zapach niezwykle krystaliczny, elegancki, zwracający na siebie bardzo pozytywnie uwagę. Nie spotkałam się, słuchajcie, jeszcze nigdy z negatywnym komentarzem, odkąd ten zapach noszę, więc myślę, że również doskonale sprawdziłby się w środowisku biznesowym. Kolejnym zapachem, tym razem z dominantą róży, jest La Vie est Belle En Rose.
Zapach skarmelizowanej, ciepłej róży, niemniej jednak nie w tak słodkim otoczeniu, w jakim znajdują się porzeczka czy inne akcenty owocowe w innych flankerach La Vie est Belle. To jest zdecydowanie jeden z tych najświeższych wariantów z tej linii. Myślę, że doskonale sprawdzi się na przełom zimy i wiosny do pracy, tym bardziej, że nie ma wielkiej projekcji, nie ma ogromnej trwałości. Myślę, że nie będzie zabierał nikomu przestrzeni. A jeśli chodzi o inne nuty, które ja czuję w tym zapachu, jest to zdecydowanie kropla wanilii, jest to zdecydowanie troszkę tego puszystego irysa, który znamy z klasycznego La Vie est Belle. Niemniej jednak w dużo, ale to naprawdę dużo mniej słodkim wydaniu. Zapach zawierający również nuty irysa, który uważam, że byłby świetny do pracy na takie właśnie okresy chłodniejsze, jesieni czy zimy, jest Miss Dior, edycja z roku dwa tysiące siedemnastego marki Christian Dior. Zapach, w którym również znajdziemy różę, w którym również znajdziemy irys nadający tej wersji Miss Dior lekkiej pudrowości. Jest też troszkę akcentów cytrusowych, ale one tylko jakoś tam delikatnie grają w otwarciu tego zapachu. Jest tu niewielka doza eleganckiej paczuli i dosłodzenie lekką żywicą bursztynową. Zapachem z nurtu takich klasyków, który pewnie nie każdy z Was by się odważył nosić i zdaje sobie sprawę, że polecając go, polecam go bardzo niewielu osobom, bo myślę, że wśród widzów mojego kanału raczej nie ma wielu fanów tego zapachu. Jest zapach marki Chanel Coco w edycji wody toaletowej. Zapach niezwykle białokoszulowy, bardzo elegancki. Zapach lekko korzenny, goździkowy, zapach również z pewną nutą zamszowości, która w tym przypadku kojarzy się również troszkę uniseksowo. W bazie ocieplony żywicą bursztynową, więc nie tak do końca chłodny i dystyngowany, jakby się mogło wydawać. Zapach, słuchajcie, dla mnie absolutnie całoroczny, który nie przeszkadza mi latem, który nie przeszkadza mi zimą, które mogę nosić o każdej porze roku, ale wiadomo, to też zależy od Waszych preferencji zapachowych, czy ta Coco mogłaby się spodobać Wam, ponieważ nie ukrywam, że jest to zapach dość mocno vintage'owy. Z takich pewniaków, które prawdopodobnie nikomu by nie przeszkadzały w środowisku zawodowym, myślę, że warto wspomnieć o Amo Ferragamo. Jest to podstawowa wersja wody perfumowanej. I słuchajcie, co jest bardzo ciekawe w tym zapachu i co nieustannie mnie bardzo w nim zaskakuje, to to, że on zupełnie inaczej pachnie, wąchany tuż przy skórze, a zupełnie Inny obłok zapachowy zostawia wokół osoby go noszącej. Przetestujcie go sobie kiedyś w perfumerii stacjonarnej i powiedzcie, czy nie mam racji, bo on wąchany z nadgarstka, kiedy jest testowany tylko na nadgarstku, pachnie bardzo, ale to bardzo podobnie do Mon Guerlain. Natomiast yy, chodząc w nim, czując go od siebie globalnie, będzie Wam yy, przypominał o wiele bardziej Hugo Boss Orange, czyli zapach kwiatów pomarańczy z wanilią. Więc niewątpliwie jest to zapach oparty na sukcesie głośnych zapachów rynkowych, lubianych, często kupowanych, więc nie jest to zapach odkrywczy, nie jest to y, absolutnie coś, y, co Was powali swoją innowacyjnością. Nie, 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 absolutnie nie. Dla mnie jest to zapach przede wszystkim kwiatu pomarańczy na ciepłej wanilii, z lekkimi nutami owocowymi, które dodają mu delikatnej świeżości. Zapach, myślę, bardzo, ale to bardzo bezpieczny do środowiska biurowego, do środowiska biznesowego, o dość dobrej trwałości, więc myślę, że też nie będzie potrzeby noszenia takiego gigantycznego. I jakby nie patrzeć na to tak zdobnego flakonu za sobą, bo nie chciałoby się go aż podrapać w torebce, szczerze mówiąc. Jest chyba za ładny. Kolejnymi zapachami, które ja uważam za zapachy bardzo dobre do pracy i one mi się z pracą kojarzą i do pracy ich bardzo często używam, są zapachy marki Narciso Rodriguez. I ja powiem Wam szczerze, że bardzo lubię przede wszystkim nosić zapachy Narciso Rodriguez z linii For Her do pracy. Czyli z tej linii niekostkowej, którą często Wam przywołuję w moich filmach, tylko z tej linii smukłych, wysokich flakonów. Myślę, że mają one tyle samo klasy dystynkcji i takiego dyskretnego uroku i również takiej biznesowej elegancji, że którykolwiek zapach z tej linii byście wybrali, czy będzie to jakikolwiek zapach z linii For Her, czy Fleur Musc, czy Pure Musk, myślę, że nikogo w środowisku czy wśród kontrahentów nie urazicie absolutnie swoim zapachem, ponieważ w moim mniemaniu i według mnie są to zapachy niezwykle eleganckie przy, zaznaczam, dość skromnym dawkowaniu, bo przy dość solidnym i obfitym dawkowaniu raczej stają się zapachami bardziej wieczorowymi i sensualnymi, zwłaszcza linia podstawowa For Her. Kolejnym moim pewniakiem do pracy biurowej, aczkolwiek nie wiem, czy perfumy te spodobałyby się bizneswoman i czy bizneswoman chciałaby je zakładać na co dzień do pracy, bo myślę, że mogłyby jej odebrać odrobiny dystynkcji, ale tak jak jesteście na takich stanowiskach średniego szczebla i macie kontakt z klientami, to czemu nie?
Jest L'Interdit marki Givenchy i tak jak powiem Wam, nie przepadałam za wodą perfumowaną z tej linii, bo muszę przyznać, że ona na mojej skórze układała się bardzo syntetycznie. Tak, jeśli chodzi o wodę toaletową, uwielbiam, w końcu trafiła w moje ręce. Ja już na zakup wody toaletowej zasadzałam się od dwóch lat, od czasu jej premiery, niecałych dwóch lat. W końcu ją mam, bardzo się cieszę, myślę, że będzie to mój zapach do biura tej wiosny na sto procent, dość często używany. Zapach białego kwiecia, przede wszystkim tuberozy, która tutaj w połączeniu z innymi składnikami powoduje, że te tuberozę odbieramy trochę jako zapach poziomki. I rzeczywiście, czy to w wodzie perfumowanej, czy to w wodzie toaletowej, yy, czuję ten zapach poziomki. Czuję w obydwu edycjach zdecydowanie. Nie wąchałam najnowszej edycji Intense, więc nie wiem jak tam. A jeśli chodzi o pozostałe nuty, to mm, to, co dodaje L'Interdit takiego sznytu właśnie lekko biurowego i co sprawia, że będzie to zapach dobry do pracy, to zdecydowanie akcent wetywerii oraz akcent paczuli. I ostatnim zapachem, który mi przychodzi na myśl, kiedy widzę siebie w biurze białej koszuli obsługującej klientów na przykład, to zapach, który mnie się kojarzy stricte, słuchajcie, białokoszulowo. I myślę, że on ma doskonałą elegancję pasującą do białych koszul. Jest Prada Infusion the Iris. Chociaż powinnam powiedzieć d'Iris, bo to z francuska powinno się, zdaje się, wymawiać. Nieważne, wybaczcie. I słuchajcie, czy gdybyście się zdecydowali na Prada Infusion the Iris, czy na bliską krewną tego zapachu, czyli Chanel numer dziewiętnaście Poudre, to czy ten, czy ten zapach, jednym się podoba bardziej ten, jednym bardziej ten, naprawdę są zapachami prawdziwej, letniej, wiosennej elegancji, takiej właśnie białokoszulowej. Są to zapachy dość surowe, obydwa w swojej naturze, choć lekko pudrowe, taką właśnie zielonością irysową. Tutaj jeszcze dodatkowo w Infusion the Iris nutami drzewnymi, nutami cedru, które dodają pewnego rodzaju właśnie biznesowej powagi temu zapachowi. Uważam, że zapach doskonały, naprawdę doskonały do pracy i czy preferujecie edycję Prady, czy edycję Chanel, tak czy tak, po prostu z tymi zapachami nie możecie popełnić błędu. I to tyle na dzisiaj. Ja oczywiście jeszcze mogłabym wymieniać co najmniej z dziesięć zapachów, które mam w kolekcji i które są doskonałe do pracy, ale też nie chciałam, żeby ten film był strasznie długi, bo ostatnio nagrywałam za dużo długich filmów i trzeba troszeczkę to poskracać. Nie chcę Was uśpić przed telefonami ani zanudzić, więc być może inne zapachy przy innej okazji doskonałe do biura.
Tymczasem to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie mojego kolejnego filmu. Bardzo mi było miło po raz kolejny pojawić się na ekranie Waszych telefonów, komputerów i mówić do Was. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Wszystkiego dobrego dla Was, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!